Jesteśmy na drugim półfinale głównego turnieju 119. Międzynarodowego Turnieju ROSENHOF darek CUP, rozgrywanego w Görlitz w Niemczech. Na pierwszym planie serwujący Arek Białonoga z Żar, a w głębi Olaf Kucz Skwierzyna. Zaraz dowiemy się, jaki jest wynik. Będziemy wiedzieć coś bliżej. Grają już od jakiegoś czasu. Przypomnę, że formuła jest następująca. Gramy do dwóch wygranych setów. Z tym, że sety rozpoczynamy od stanu 2-2. I trzeci decydujący tiebreak. Turniej jest jednodniowy, więc stąd taka właśnie formuła. Nie chcemy, bo osobiście ja nie chcę przetrzymywać ludzi 2 dni. Czyli jeden dzień w weekendzie dla rodziny, drugi dzień dla tenisa. <laughs> Taki był zamysł. Zaraz spytamy, jaki wynik jest. Ale szkoda, troszkę to siłowo szybko poszło. O, weszło mu to. O, fair play, Arek. Brawo. O, nie dość, że fair play, to jeszcze przy takiej piłce powiedział brawo do przeciwnika. No to są te zachowania, które ja bardzo sobie cenię. To pokazuje klasę nie tylko człowieka, ale w tym przypadku klasę zawodnika. Super, super. O, zobaczymy, kto to weźmie. Otworzył się kąt, świetnie to wybrał. Aj, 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 aj. Nie wyrzucił. No szkoda, szkoda, bo to bardzo fajnie wyglądało i jednak brawo, brawo dla Arka. Przytrzymał, oddał. I to rzeczywiście szacunek.
I to potwierdza, że każda wybrana piłka zmusza do przeciwnika do jeszcze większego ryzyka. I tutaj tak właśnie było. Aczkolwiek poprzednie zagranie było fenomenalne Olafa. Okej, jest równo. Aczkolwiek nie wiem, ile jest secie. No ale to widzimy, że to jest taki porządny. No to jest już półfinał, no to po tej takim przesiewie, selekcji, eliminacja w grupach i tak dalej. No to są tego dnia akurat jedni z najlepszych zawodników. Co do obsady, no mieliśmy w turnieju dwóch czempionów. Darek Guziołek, Marek Wróblewski. Darek właśnie odpadł w meczu z Olafem. O, tam 6-4, 6-3 przegrał. Natomiast drugi mistrz, Marek Wróblewski, jest w finale. No i albo będziemy mieć obronę tytułu. Znaczy, może nie tyle obronę tytułu, ale drugi triumf Marka albo nowego czempiona. I to by byłoby fantastyczne. Młody człowiek, zdolny. To by była niezła reklama dla mojego turnieju. A zresztą fajni ludzie. Właśnie tutaj koło niego siedzi tato, Daniel, który też grywał. No i to zahaczę Daniela w takim razie tatę. Jak tam myślisz? Jak?
Znaczy, nie mógł się oswoić z serwisem z niskiego wyrzutu.
Jest w temacie, czy? Jak to wygląda teraz?
Dobrze, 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 dobrze.
Dobrze, jaki jest wynik w ogóle?
Olaf ma przewagę 5-4.
5-4. O, to ważny moment jest.
5-4, no.
Okej, to był Daniel, tato Olafa, dziękuję.
Ważny moment, przełamał.
O, to 5-4. Czy to był break w ważnym momencie? No to już wiemy i znamy jakąś małą relację z meczu. No i najważniejsze, znamy wynik. A, Arek biega, wyciąga to wszystko. Zmusi do błędu? Zmusił do błędu. To znaczy chciałem powiedzieć, że Arek zmusi do błędu Olafa, ale Olaf wytrzymał. Bardzo ładnie to wytrzymał. No i pierze w tą piłkę, pierze. A, to już Arek spekulował. No i chyba zasadnie w sumie, bo To widać było, że wejdzie pełną parą w temat. Wybrał nie tą stronę. Tak jak to u bramkarzy często bywa. Znaczy często bywa, że wybierają stronę, natomiast czy wybierają tą właściwą, to nie jestem w stanie powiedzieć procentowo. O, brawo, fenomenalnie. Porządna piła. No jeżeli utrzyma to cały czas, to będzie niezły finał. Ale zostańmy, oddajmy tutaj honor i szacunek dla Arka. Mecz się jeszcze nie zakończył. Wyrzucił to, wyrzucił to. Ale był przy piłce, wrócił ładnie. Ładnie wybrał tą Arę. Przecież ten forehand to był niezła, niezła pała leciała. No nie wiem, czy możemy zaryzykować, że widzimy 27. czempiona mojego turnieju w całej dziesięcioletniej historii. Bo tej było 26. 26 triumfatorów. No i proszę, świetnie zamknął tego seta. Bardzo ładnie zamknął tego seta. Rzeczywiście szacun. No jeżeli będziemy dzisiaj witać 27. czempiona, triumfatora międzynarodowego turnieju ROSENHOF darek Cup, no to fajnie. Ja jako właściciel turnieju i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, będę się bardzo cieszył i to będzie naprawdę bardzo fajna wizytówka dla turnieju. A przypomnę tylko, że jeżeli wygra, no to zwyczajem turnieju jest następujący. Każdy triumfator ląduje na takim banerze. I tu mamy, o, to nawet Przemek Melski z Oleśnicy podobny jest do Olafa. No i po drugiej stronie oczywiście mamy też to samo, ale tam widzimy bardzo dużo wolnych miejsc. Kto wie, czy właśnie tam nie wyląduje portret jego, Olafa. Fajna to by była historia. No dobra, to nie wybiegajmy na razie do przodu. Pierwszy set, 6-4, Olaf Kucz. Zaczynamy drugi set, 2-2. Formułę znamy.
No, znowu piłka taka na styk. I Arek ją przyznał, o, bardzo fair play gra. Któryś raz udowodnił. No, return przez środek. Siata to chyba nie powinno wejść, tak. No, ładny atak tam backhandem po krosie. No, to każda piłka jest porządnie uderzona, ona ma swoją szybkość. Jeżeli do tego dojdzie jakiś kąt, nie daj Boże, no to rzeczywiście jest to bardzo skuteczne. I dla kogoś, kto dobrze biega, to kąt jest dla niego miażdżący. No tutaj Arek skróta próbował. Nie widzieliśmy tu dłuższego czasu, żeby grał skróta. No i teraz można zadać sobie pytanie, czy to jest utrata cierpliwości i sił przy okazji. Wiemy, jak to jest. Czy to element jakiejś zmiany, jakiś taktyczny element. Myślę, że chyba opada z sił. Uuu, świetna akcja, świetna akcja. Świetna, bo to był bardzo szybki forehand Olafa, a Arek to fantastycznie wyłapał. No, bardzo fajny mecz. No półfinał, tak jak powiedziałem, tutaj nie ma jakichś przypadków. Nie ma srania po krzakach. Stary przyjaciel mawiał. Oj, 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 świetna akcja. Brawo. Świetna akcja Olafa, poświęcenie Arka. Szacunek dla obu panów.
No oczywiście tutaj, kurczę, Arek nie przebiera w środkach. Troszkę to niebezpieczne, ale widać, że sprawny jest. Waleczny. No, to są świetne cechy sportowca. Szacun, szacun. Arkadiusz Białonoga, Żary. No a Olaf porusza się w tych rejonach. Może nam wyjdzie na kadr. O właśnie, tam prawdopodobnie może wyląduje jego portret. No ale droga jeszcze długa. Musi wygrać ten mecz, prowadzi 3-2. No i jeszcze czeka go mecz finałowy. Finałowy przeciwnik już steht fest, jak mówią Niemcy. Już jest nam znany, jest to Marek Wróblewski z Zgorzelca. Leworęczny gracz, jednokrotny triumfator mojej imprezy. Turnieju. Te odgłosy tam z daleka dobiegają, dobiegające to jest finał Grand Bonus turnieju. Gra Paweł Kalicki z Żar, czyli kumpel Arka, i Mirosław Więckowski z Kątów Wrocławskich. Więc mamy na korcie Skwierzynę, serwujący Olaf, Arka, returnujący z Żar, no i na tamtym korcie Kąty i Żar. Dwa razy Żary, o! Proszę bardzo. No szkoda. O, daleko staje. Całkiem inaczej niż Darek, czyli ja grając Olafem. Wchodziłem w kort metr. No, ładnie.
A, szkoda. No ładnie, ładnie. Potrafi wytrzymywać te długie zmiany. No zobaczymy, jak zagra Marek z nim. No załóżmy, że to tak właśnie będzie. Aczkolwiek zostańmy. Zostańmy, bo Arek to jest twardy gość. Wracajmy do półfinału, na tym, którym jesteśmy. O, daleko. No to nie będziemy mieć Olafa, będziemy mieć Arka. No chyba to wsadził, tak. Chyba to wsadził. O, te kąty są. Jak to się skończy? Oj! Szkoda, szkoda. <laughs> Kapitalna akcja Arka. No dobrze, tutaj przypilnowałem siebie, żeby zostać w tym półfinale, bo Arek to twardy gość. I tutaj właśnie potwierdził. No i mamy breaka. To jest chyba 3-3. Tak, to jest 3-3. No i nie widać jakiegoś zmęczenia u niego. Body language, taka mowa ciała jest taki świeży. No tylko teraz musi gra z tym iść w parze. I o, brawo! Fantastyczna akcja. Szacunek Arek. Arek Białonoga.
No, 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 to może coś takiego nastąpić. A to poczekajmy, zobaczmy. Twardzie na razie gulą. Parę piłek decydowało. Na razie nic się nie dzieje. Oprócz tego, że można stracić jakąś pewność siebie. O właśnie. No i to jest 4-3. No, zostaniemy jeszcze, zobaczymy. Jestem ciekaw, jak to się zakończy. Ten set bynajmniej. O, proszę. Batony. Ja tutaj się rozmówiłem o tym, że tam wolne zdjęcie i tak dalej, i tak dalej. No i będę się gryzł w język, jeżeli ten półfinał potoczy się inaczej. Okej, 3-4. 3-4 serwuje Olaf KUCZ. No. Powiedziałem coś o pewności siebie. Nie jest to jeszcze ten skutek. Objaw bardziej. Okej, zobaczmy. Piękno tenisa polega na tym, że to czasem się potrafi wszystko odwrócić. Czy tak się akurat stanie? Będziemy świadkami. Jesteśmy świadkami, będziemy. Jak Państwo wytrwacie przed telewizorami oczywiście. O, jest, bardzo ładna akcja. To pomoże mu wyjść troszeczkę, może niekoniecznie z jakiegoś dołka, bo ciężko tu mówić o dołku, ale wejść na tą taką drogę tej takiej pewnej gry. Wyrzucił, szkoda.
No, kolejne uderzenie. No i chyba tego potrzebował właśnie. Tej pozytywnej nuty. Pozytywnej nuty do grania tej swojej muzyki, czyli ofensywnej, skutecznej gry. O, brawo, tak, potrzebował to. Okej, to zostawiamy panów na razie. Zostawimy z tymi oto miejscami. Czekają na nowego mistrza.